Chwała naszemu Panu i Zbawicielowi Jezusowi Chrystusowi, bracia, siostry. Pokój Boży. Cieszę się, że mogę być dzisiaj na tym miejscu, bo chciałem być, chociaż jeszcze w nocy wróciłem faktycznie godzinę temu z pracy, ale dziękuję Panu Bogu, że daje te możliwości, abyśmy mogli być, bo też chciałem być i uczestniczyć w Wieczerzy Pańskiej. Chciałem też właśnie na ten temat dzisiaj usłużyć króciutko, ale właśnie dobrze, że mamy tą możliwość, aby wspominać śmierć naszego Pana Jezusa Chrystusa. Że nie wiem, jak podchodzicie do tego, czy nastawiamy się tak duchowo, czy też jako jakiś tylko rytuał raz tam w miesiącu. Ale myślę, że po to ustanowił to Pan Jezus na swoją pamiątkę, abyśmy nie zapomnieli o Jego ofiarze na krzyżu Golgoty, którą dla nas uczynił. I ona, ta ofiara jest aktualna cały czas. Myśmy narodzili się na nowo dzięki łasce Bożej. Przyszliśmy w pokucie przed Boże oblicze i Bóg nas zbawił. Ale gdy popatrzymy później na nasze życie, jeżeli ktoś nie polega na własnej sprawiedliwości, tylko na Bożej, patrzy na Bożą świętość, zobaczy, jakże wiele, wiele uchybień jest w naszym życiu. Jakże wiele, idąc przez życie, wiele razy upadamy, wiele razy przekraczamy te, tego, Bożą wolę, tego, czego Bóg od nas oczekuje, wiele razy buntujemy się przeciwko Niemu. On cierpliwie to znosi, zawsze ze względu na ofiarę swojego Syna Jezusa Chrystusa. Dzisiaj chciałem powiedzieć o tej drogocenności w życiu chrześcijanina, którą jest krew Jezusa Chrystusa. Gdy czytamy w Objawieniu, w ostatnim rozdziale, czytamy tam takie słowo, to jest dwudziesty drugi rozdział, może przeczytam od dwunastego, może wcześniej nawet od jedenastego, może od dziesiątego. Rzecze do mnie, nie pieczętuj słów proroctwa tej księgi, albowiem czas jest bliski. Kto czyni nieprawość, niech nadal czyni nieprawość. Kto brudny, niech nadal się brudzi. Lecz kto sprawiedliwy, niech nadal czyni sprawiedliwość, a kto święty, niech nadal się uświęca. Oto przyjdę wkrótce, a zapłata moja jest ze mną, aby oddać każdemu według jego uczynków. Jestem Alfa i Omega, pierwszy i ostatni, początek i koniec. Błogosławieni, którzy piorą swoje szaty, aby mieli prawo do drzewa żywota i mogli wejść przez bramy do miasta. Na zewnątrz są psy, czarownicy, wszetecznicy, zabójcy, bałwochwalcy i wszyscy, którzy miłują kłamstwo i czynią je. Nie ma tu wspomniane W czym prać, ale myślę, chodzi tutaj o krew Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela. Ileż to razy, gdy upadniemy, przychodzimy pod krzyż Golgoty i wspominamy właśnie ofiarę i tą krew, która ma moc nad naszym życiem. Gdy kapłan wchodził do miejsca najświętszego, on nie wchodził, z, z, wchodził tylko z jedną rzeczą, z krwią. Do miejsca najświętych świętych wchodził tylko z krwią. Ofiary składano na zewnątrz, tam na ołtarzu całopalnym, ale do najświętszego miejsca wchodzono z krwią, aby nastąpiło przebłaganie. I ta krew Jezusa Chrystusa, ona ma moc nad naszym życiem, aby ona nas, Słowo Boże mówi wcześniej, kto święty, niech nadal się uświęca. Czyli to jest w naszym życiu, to nie jest raz, ale to jest cały czas, idąc przez nasze życie, następuje uświęcanie, przemiana naszego życia. I zobaczyłem taką rzecz, że ludzie, chrześcijanie często zostają oszukani i popadają w taką swoją własną sprawiedliwość. Polegają na własnej sprawiedliwości. I ta cenność ofiary, ta cenność krwi Jezusa Chrystusa gdzieś im umyka z życia. Ale to właśnie w niej, gdy upadniemy, możemy, sobie, możemy przyjść i wyprać swoje szaty. Zobaczyć. Tak sobie kiedyś, jakiś czas temu, różnie to bywa w życiu, zobaczyłem swoje życie, swoje upadki i zobaczyłem, że nie ma nic cenniejszego na tym świecie. Choć to jest w świecie duchowym, ale stało się w świecie materialnym. Ponad dwa tysiące lat, prawie dwa tysiące lat temu. Ale funkcjonuje to w świecie duchowym. Krew Jezusa Chrystusa, która zmywa wszelki grzech. I mówię, to jest największa cenność. Największa, to coś, co może nas spotkać, zbawienie, a później ta krew Jezusa Chrystusa, która spłynęła tam z krzyża, ale wcześniej też spływała tam na podwórcu, gdy biczowano Pana Jezusa Chrystusa, gdy wkładano mu koronę cierniową. Brat Janek pokazywał kiedyś, jakie to są kolce, jakie to ciernie, jak nałożono, jeszcze bito go po głowie po tym. I ta krew spływała dla ciebie i dla mnie, abyśmy mogli żyć. Dlatego też chcę was dzisiaj zachęcić, aby była w naszych sercach wdzięczność za tą drogocenną krew Bożego Syna, za drogocenną krew Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela. Żebyśmy nie podchodzili obojętnie dzisiaj do tego, do wspominając tą wieczerzę, ale abyś była ta wdzięczność w naszych sercach. Nie z, z religijne puste słowa, które wypływają z naszych ust często, ale ta Wdzięczność płynąca z głębokości naszego serca. Bo Bóg patrzy na serce, On bada nasze nerki, czyli nasze uczucia, patrzy, jacy jesteśmy w środku. Możemy wypowiadać piękne słowa, a w środku może być różnie. Ale chcę was zachęcić. Myślę, że też e, szczególną rzeczą jest to, że pamiętamy i wspominamy, jesteśmy wdzięczni naszemu Panu i Zbawicielowi, że uczestniczymy w Wieczerzy Pańskiej, że wspominamy, bo jak można wspominać, nie uczestnicząc? Jak? Jak można czynić coś na pamiątkę, nie czyniąc tego? No nie można. Dlatego chcę was zachęcić. Wiem, że w Słowie Bożym jest napisane o tym, że kto niegodnie spożywa, kto niegodnie przystępuje, kto niegodnie. Ale z drugiej strony jest napisane, jeżeli przystępujemy nawet w naszym swoim zrozumieniu właściwie, a tak faktycznie po Bożemu może i niegodnie, to Słowo Boże mówi, że jesteśmy sądzeni przez Pana. Ale dlaczego? Abyśmy nie poszli na zagładę razem z tym światem. Czas jest bliski. Szybko się starzejemy, szybko ten czas przemija i przychodzi dzień, kiedy będziemy musieli odejść do wieczności. I aby być gotowym, aby być przygotowanym i, i mało tego, abyśmy mogli powiedzieć tak z głębokości naszego serca, że śmierć jest dla mnie zyskiem. Bo my często mówimy te słowa, ale żyć chcemy. Więc albo śmierć jest zyskiem, albo żyć chcemy. Łatwo powiedzieć. Dlatego, gdy przyjdzie ta przemiana całkowita w naszym życiu, tak jak w życiu apostoła Pawła, który widział tą cenność i żył tym. On powiedział, że życiem dla mnie jest Chrystus, nie inne rzeczy. A mówi, a śmierć jest zyskiem. Dlaczego? Bo będzie już z Jezusem Chrystusem na wieki. To jest wspaniała rzecz i cudowna. Dlatego też, patrząc na tą cenność krwi Jezusa Chrystusa i tą ofiarę Bożego Syna, ta krew, Słowo Boże mówi, że woła głośniej niż krew Abla. Krew Abla wołała o pomstę. Krew Jezusa Chrystusa woła o przebaczenie dla twojego i mojego życia. Ale czy my przyjmujemy to? Czy my chcemy być pod przykryciem tej drogocennej krwi? Tak, chcemy być. I często, ale często postępujemy całkiem inaczej. Przypomina mi się historia Dawida, który zgrzeszył, który, gdy przyszedł prorok Natan, opowiedział mu tą historię i później powiedział mu, to ty jesteś. On przyszedł do pokuty. I później ten pięćdziesiąty pierwszy psalm.
Stwórz serce we mnie czyste, o Boże. I nie od, też nie odbieraj mi swojego świętego ducha. Zobaczcie. To wszystko. Ale musimy zobaczyć często swój stan. Nie polegać na własnej sprawiedliwości, która nas oszukuje. Dwóch ludzi weszło do świątyni, aby się modlić. Znamy tą historię. Jeden, który mówił, no dobrze, że nie jestem tacy jak ci pijacy, dobrze, że nie jestem tacy jak ci cudzołożnicy, ci oszuści, ci tam akurat o celników chodziło, a ten drugi biedak widział swój stan, że potrzebował Bożego ratunku. I mówi, bądź miłości mnie grzesznemu. Dawid mówi o tym, że człowiek jest błogosławieństwy, jest człowiek, który widzi swój grzech, że grzech jest przed jego oczyma. Szczęśliwy. Dlaczego? Bo może coś z tym zrobić. A człowiek, który wydaje mu się, że wszystko jest, że jest sprawiedliwy, inni są grzeszni, no cóż może ten człowiek w swoim życiu zrobić? Nic. Nic. A często Bóg musi nas przyprowadzić do upadku, abyśmy mogli zobaczyć swój stan, ale też zobaczyć cenność ofiary Bożego Syna Jezusa Chrystusa. Dlatego chcę was zachęcić. Gdy nie chciałbym, abyśmy mówili religijne puste słowa przed Bożym obliczem, ale abyśmy powiedzieli Bogu prawdę, że gdzieś wygasła ta miłość, że gdzieś nie przeżywam niczego, jakoś yy, ta krew Twoja, Panie Jezu, nie jest tak cenna dla mnie, tak drogocenna, nade wszystko. Bo cóż z tego, jeśli pozyskamy wiele rzeczy, choćbyśmy cały świat pozyskali, a tak często wiele dóbr chcemy, no to jest normalną rzeczą i Bóg nam daje to, te możliwości. Ale to jest wszystko marność, jak pisze Salomon, nad marnościami, mówi kaznodzieja. A cenna jest ofiara Jezusa Chrystusa i drogocenna jest Jego krew przelana na krzyżu Golgoty, abyśmy my mogli dzisiaj, jeżeli coś jest nie tak w naszym życiu, wyprać swoje szaty w Jego krwi, przyjść i prosić o przebaczenie i prosić o obmycie Jego drogocenną krwią. I wiecie, On to czyni, bo On się nie zmienił. On jest zawsze taki sam. Ale On chce, abyśmy zobaczyli swój stan. I jeszcze jedno. Krew nie będzie miała mocy w twoim życiu, Jeżeli ty będziesz żył w nieprzebaczeniu w stosunku do innej osoby, jeżeli będzie w tobie uraza do kogoś innego, ona nie może nic uczynić w twoim życiu, bo Bóg w Jezusie Chrystusie pojednał ze sobą cały świat, nie poczytając im ich upadków. I oczekuje tego od ciebie i ode mnie, że będzie to pojednanie. I w ten czas ta krew Chrystusa Pana, ona będzie miała moc nad twoim życiem, chronić cię, ale też i oczyszczać, przemieniać twoje życie, przemieniać nasze życie, bo wszyscy potrzebujemy przemiany. Ja patrzę na swój stan, że bardzo wiele uchybiam, ale też modlę, żeby te lata, które mi Bóg jeszcze daruje, z łaski swojej, może do przyjścia, a może do śmierci, aby były już owocne, nie bezowocne, ale by były owocne w służbie dla Niego. A nie ma innej drogi, jak to, że On ciebie i mnie będzie oczyszczał, przemieniał nasze życie, abyśmy mogli w czystości naszych serc, w niewinności naszych rąk służyć. I On to będzie czynił w naszym życiu. Ale musi zobaczyć siebie. I dobrą rzeczą by było, i abyśmy zanieśli tą modlitwę, aby Duch Święty pokazał nam, w jakim jesteśmy stanie. Jeżeli będziesz otwarty na Jego działanie, to On ci pokaże, oj, że nie jesteś taki sprawiedliwy, jak tobie się wydawało, że nie jesteś taki święty, jak tobie się wydawało, że jeszcze w tym uchybiasz, że jeszcze tutaj jest niewłaściwe rzeczy, jeszcze to czy tamto. Ale dziękujemy Bogu, gdy to zobaczymy, możemy wołać, aby On to zmienił, aby On przemienił to wszystko w naszym życiu, aby tego już nie było w naszym życiu. Przez swoją drogocenną ofiarę, przez swoją drogocenną krew On chce działać w twoim życiu mocą swojego Świętego Ducha. Ale ty, czy Mu pozwolisz? To zawsze jest to samo pytanie. Bóg od wieków pyta się człowiek, od wieków można powiedzieć, jest ten obraz. Gdy ostatni, historia ostatniego zboru. Oto stoję u drzwi i kołaczę. I dzisiejszego poranku Bóg, Pan Jezus stoi u twoich drzwi. Duch Święty stoi u twoich drzwi i kołacze. Jeżeli Mu otworzysz, jeżeli pozwolisz Mu działać w swoim życiu, to On zacznie działać w twoim życiu. On zacznie przemieniać. I może te lata, o których też pisze prorok, już nie pamiętam który, który zjadła szarańcza, który zjadła gąsienica i, i tego, ma moc przywrócić, oddać siedmiokrotnie nawet w twoim życiu. Może to On uczynić.
Ale czy Mu pozwolisz? Zawsze jest to pytanie. O gdyby ludzie w tym świecie pozwolili działać Duchowi Świętemu w ich życiu, wnet przywiódłby ich do pokuty, wnet y, y, przeżyliby łaskę Bożą nowonarodzenia. Ich życie uległoby przemianie. Ale ludzie mówią nie. Wielokrotnie i często my też w swojej postawie może nie mówimy tak kategorycznie Bogu nie, jak inni, ale przez swoje postępowanie, przez swoją zatwardziałość serc często mówimy nie, nie dzisiaj. Polegamy na sobie, polegamy na tym, kim jesteśmy, a nie na Nim. Ale On dzisiejszego poranku stoi u drzwi twoich, twojego serca. Jeżeli Mu otworzysz, wejdzie do Niego i będzie wieczerzał z tobą. A jeżeli nie potrafisz, to powiedz Mu, że nie potrafisz. Jeżeli straciłeś pierwszą miłość, to powiedz Mu, że straciłeś pierwszą miłość, że już cię nie pociąga czytanie Bożego Słowa, że już modlitwa jest dla ciebie często ciężarem. Powiedz Mu to. A On, ja powie, i powiesz też, że ja tak nie chcę żyć. Chcę, abyś Ty był pierwszy i najważniejszy w moim życiu. On to uczyni w twoim życiu. On przemieni twoje życie. Bo mi się wydaje, że On bardziej jest zainteresowany tym, aby w naszym życiu było powodzenie, Jego obecność, Jego błogosławieństwo nad naszym życiem, Jego światłość nad naszym życiem i w naszym życiu, niż często my. Pamiętam taki obraz, już tak na koniec. Pan Jezus mówi taką rzecz, że nie, ja was nie będę sądzić, ale będzie was sądzić Słowo, które do was ogłosiłem. I jest brama. Nie musi tak być. I w bramie stoi Słowo Boże. A dzisiaj, i będziemy musieli przejść, a dzisiaj Ojciec, bo Pan Jezus mówi, że Ojciec też działa w naszym życiu i chce działać. Pan Jezus działa i Duch Święty działa w naszym życiu, aby nas przygotować, abyśmy mogli wejść przez bramy do miasta i móc brać owoc żywota, z tego korzystać, z tego owocu, mieć udział w tym, w tym drzewie. Ale czy ty mu pozwalasz? Czy ja mu pozwalam, aby on działał? Jak to czynić? Mi się wydaje zawsze zawołać, bo on zawsze będzie działał poprzez Słowo i Słowie. Jeżeli nie mamy miłości do Słowa Bożego, to prośmy, aby ona była w naszym życiu. Aby na nowo przywrócił to. Aby była ta radość w modlitwie. Aby na nowo to przywrócił do naszego życia. A gdy to On uczyni i twoje życie ulegnie przemianie, Narodziliśmy się kiedyś na nowo, ale często potrzebujemy na nowo odnowy w naszym życiu. Na nowo przebudzenia w naszym życiu, bo gdy myślimy o przebudzeniu, to myślimy, żeby ludzie się nawracali. Ale przebudzenie dotyczy nas. Abyśmy się... Przecież w liście do Efezjan to apostoł Paweł pisze do kogo? Do wierzących. Obudź się ty, który śpisz. Powstań z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus. Czy jaśnieje ci Chrystus w twoim życiu? Jeżeli nie, to znaczy, że śpisz. To trzeba się obudzić. Nikt ciebie nie obudzi. Ty sam musisz zobaczyć swój stan, jak mówiłem na początku, i wołać do Niego, aby przyszło przebudzenie do twojego życia. Ale mamy tą, drogo, tą cenność, ofiarę Jezusa Chrystusa, tą drogocenną krew, z której możemy korzystać. Ona się wylała tam, na dwa, prawie dwa tysiące lat temu, na krzyżu Golgoty, jak mówiłem, i na tym podwórcu. I ona jest, ma moc nad twoim i moim życiem. Dzisiaj przywieź nas do czystości, do sprawiedliwości. Dzisiaj obmyć wszelki grzech, wszelką nieprawość z twojego i mojego życia. On to ma moc, ta krew, ale zawsze jestem ja i jesteś ty i twoja wolna wola. Czy pozwolisz mu dzisiejszego poranku, gdy może będziesz brał ten chleb, a może wcześniej, gdy będziemy się jeszcze za chwilę modlić, zawołasz do Niego: Panie, pomóż, ja nie chcę tak żyć. Bo chrześcijaństwo stało się takie codzienne, nijakie. A przecież śpiewamy tą pieśń, że każdy dzień z Jezusem jest lepszy niż miniony dzień. A my często wspominamy minione dni, że były lepsze. Ale każdy dzień z Jezusem jest lepszy, bo jesteśmy coraz bliżej wieczności, coraz bliżej Niego. Oby ta miłość pierwsza na nowo w nas była. Aby ta krew Jezusa Chrystusa miała moc w pełni w naszym życiu. Amen.